Także się obudziliśmy. Obudziliśmy się. Ela w takim stroju seksualnym. Także zobaczcie, umiłowanie moje, jak to wygląda. Wczoraj to nie było widać, ale dzisiaj to na pewno widać. Rozciągniemy się. Także tam będziecie widzieć więcej niż ja. Bo niestety Zakopane jest dość mocno rozbudowane, nie zakopane. Także Zakopane jest rozbudowane. Także tak to wygląda. Nasza chatka. Motorek stoi, udało się. Elżunie wczoraj strasznie, po wczorajszej jeździe Elżunie strasznie boli pupa. Także na razie, aby nie bolało ją, taki substytut poduszki. A po drodze gdzieś kupimy jakąś poduszeczkę, także żeby użyć jej w niedoli. Tak to będzie wyglądało. Zaraz będziemy kufle ubierać. Już się odkleja strasznie. No i jazda. Opona. Spisuje się. Jestem zadowolony w stanie opony. Zadowolony w stanie opony. Zaraz ruszamy dalej w stronę innych gór. Innych gór na wschodzie. Także tyle.
Także umiłowani moi, wyjeżdżamy, kuźwa, w tym momencie jesteśmy, kuźwa, w Poroninie. Powiem szczerze, jest to takie nowe rondo, nie potrafiłem się na nim znaleźć, może ja jestem chłopak ze wsi. No i po prostu dobijało mnie to. Także musiałem się wrócić. Przy okazji tego powrotu zatankowałem. Zdążyłem się pokłócić z żoną. O, i jestem trochę wkurzony, także tą drogą i tym wszystkim, kuźwa, mać korek taki na tej pieprzonej Zakopiance, że wjechać, wyjechać gdzieś z krzyżówki to jest normalnie mordęga, także nie polecam.
Recording.
Zamki. Także umiłowani moi, jesteśmy za Nidzicą. Tam dalej widać nawet, ja teraz podwyższę patyczka, zaporę. Wiatr wieje niesamowity, więc żadnej szansy, żeby tutaj drona postawić. Zresztą mówione było, że wiatr ma nawet dojść do 80 km na godzinę. Także mam nadzieję, że nie będzie mi dane jakoś jechać eską, ani jakąś autostradą, bo bym chyba tego nie przeżył na tym swoim motocyklu. Tak to wygląda, tam pieniny się pienią. Tu się pieni moja żona. Pomachaj. Pomachaj.
Co machać?
Także jedziemy dalej.
Także umiłowani moi, Wojkowa 4. Nie jedziemy tam, ale mamy ze sobą krótki popas. Tylko dlatego, żebyśmy mogli się tutaj jakoś odprężyć. Po drodze, jak się okazało, trzeba było kupić podusie. Nic nie pomagało, także jest nowa podusia z Pepco. Ona tutaj gwarantuje mojej żonie lepsze siedzenie. Tam żona szuka grzybów. A my jesteśmy tutaj w takiej małej miejscowości. Przyjechaliśmy niesamowitą trasą do Muszyny. Obszar ochrony ujęcia wody w Krynicy. Teraz jesteśmy gdzieś koło Krynicy Zdrój. Wojkowa Krynica Zdrój, także jesteśmy tutaj. A, wpadł zakręt. Chwilkę zrobimy jeszcze postoju, wyłączę światła. Bardzo dobrze się na tej oponie jedzie, przynajmniej na asfalcie jest bardzo pewna. Kurczę, dobry rok za tak niewielkie pieniądze. Myślałem, że jakiś badziew, a się naprawdę bardzo dobrze na niej jedzie. Także jestem zadowolony. Będziemy zaraz dalej jechać, także do następnego wejścia.
Witam Was w imieniu ponownie. Jestem wyrąbany. Co prawda, jak się okazało, zrobiliśmy mniej kilometrów niż wczoraj. Ale to rzeczywiście zmienia ludzi. Także <laughs> moja żona powiedziała, że jak przyjdzie do domu, to już na motocykl nie siądzie. Po naszej wyprawie. No, mnie też dupa boli. Zresztą wszystko mnie boli. Kolano, lewe od zmiany biegów, bark, oko, bo jechałem przez chwilę z otwartym wizjerem, ponieważ tak już mam zajebany, miałem tak zarąbany wizjer, że po prostu nic nie było widać. Także tak to wygląda. A, co mnie zaczął boleć, także nie wesoło. Motocykl się spisał zarąbiście, także jeżeli chodzi o to, silnik, praca silnika, w ogóle spalanie i to wszystko, no jestem niesamowicie zadowolony. Oprócz tego, że ten motocykl tak naprawdę nie nadaje się do takich wypraw. Jeszcze dodatkowo w dwie osoby, także moja żona to bardzo Przecierpiała. Także nie polecam jazdy Yamaha MT-07 w dwie osoby. Może samemu tak, owszem, ale dla jednej osoby to, dla dwóch osób to jest tragedia, tak że jakby ktoś planował coś takiego zrobić jak ja, no to odradzam. Nie polecam. No bo jest to męczarnia. Ale da radę. Da radę. Myśmy prawie przez te 2 dni mamy 1000. Prawie. No 1000. Brakuje nam 60 km do 1000. Mielibyśmy 1000 na motocyklu, także tak to wygląda. W tym momencie jesteśmy Ferdynopol. Między Arłamowem a Przemyślem, w takim malutkim gospodarstwie agroturystycznym. Tutaj spędzimy noc. Zarezerwowana przez Booking.com. Koszt około paczki. No i ujdzie. Pokój bardzo ładny, trzyosobowy w sumie, z telewizorem. Niedaleko jest Biedronka, także nieźle. Pod spodem, a bo tutaj na dole będzie informacja na temat namiaru na to miejsce, jeżeli ktoś by chciał, bo jest w sumie przy samej trasie, jeżeli objeżdżamy Polskę, także bardzo dobrze. Jest to usytuowane dla tych motocyklistów lub tych osób, które chcą po prostu zwiedzić nasz kraj dookoła lub mają tutaj gdzieś zamiar pojechać w Bieszczady czy gdzie indziej. Także bardzo, bardzo dobre miejsce. Dzisiaj jeszcze ma przyjechać paru motocyklistów, tak notabene. Może coś tu się tak ustawi na przodzie, ewentualnie obserwować, żeby jutro nie zostawili, bo jutro rano chcę wyjechać dalej. Teraz będziemy mocno dyskutowali, czy wracamy do domu, kończymy tą przygodę dookoła Polski, czy jedziemy dalej. O Augustów, Horodło, Gołdap czeka, także zobaczymy, jak to będzie, co postanowi żona. Także może takie były złe strony. Tam jazda przez góry, mocne zakręty, drogi nieciekawe, momentami piękny asfalt, a momentami no takie. Ja nawet nie filmowałem, powiem szczerze, nie filmowałem, zresztą mi się kamera rozładowała. Była tylko opcja była tylko samego filmowania, samego rozmawiania z Elą, także nie chciałem rozładować do końca, jestem pod wrażeniem tego interkoma. 11 godzin wytrzymuje chiński interkom, także naprawdę super. Słabo słychać, ale jest możliwość kontaktu. Także na tym, że to kończę dzisiejszy dzień. Zaraz zapraszam do nitki, jak to dzisiaj było. Do zobaczenia w następnych nagrywkach. Trzymajcie się ciepło. Pa!